Na przełomie XX i XXI wieku nastąpiła reforma edukacji, likwidacja ósmoklasistów, czyli ósmoklasistów szkoły podstawowej. Teraz, kilka lat temu, również łączono gimnazja ze szkołami podstawowymi, więc trzeba było sobie szukać miejsca w innym miejscu. I powiedzmy temat powiedzmy Piaśnicy został zgłębiony przeze mnie, ale również przez nauczyciela, ale również ucznia, o aktualnego absolwenta 12 Liceum Zespołu Szkół Sportowych na ulicy Suwisława w Gdańsku Żabiance. Wiktor Talewski był również uczniem pani Joanny i pana Piotra w gimnazjum w Słupsku. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że będzie i tutaj tekst, i zdjęcia, ponieważ czasami sama młodzież, jak i ja osobiście mam niechęć do robienia grupowych zdjęć, ale czasami był taki obowiązek przy realizacji różnego rodzaju projektów Mała i Wielka Ojczyzna, morskie tradycje Gdańska i Pomorza, więc odnalazłem te zdjęcia z przeszłości. Teraz jeśli chodzi o, powiedzmy, temat upamiętnienia, to jest forma ukazania przeszłych wydarzeń bądź osób w celu oddania im czci przez określoną grupę społeczną. A więc martyrologia to z języka greckiego czy łaciny oznacza jakiegoś człowieka, jakiegoś wydarzenia, męczennika, cierpiącego człowieka. A więc martyrologia związana, ten termin, z zbrodnią pomorską, czy też zbrodnią piaśnicką, bo na Pomorzu Gdańskim można wyliczyć około 400 miejsc związanych z jesienią 1939 roku, kiedy to według obliczeń historyków profesora Chrzanowskiego, doktora Celana z Instytutu Pamięci Narodowej z Bydgoszczy, ta liczba od 36 do 50 tysięcy osób, które zginęły w tym czasie, czyli jesienią 1939 roku w samej Piaśnicy w granicach od 12 do 14 tysięcy. Teraz upamiętnienie jest przez indywidualne osoby. Taką osobą to dziadek wspomnianego Wiktora Kaleskiego, który chodził do liceum, tak jak i państwo w Czersku, to jest w Borach Tucholskich. Teraz zamieszkuje w Słupsku i okolicach, w Borowym Młynie. Stworzył fundację Nasze Gochy i powiedzmy teren Kaszub, Gochów i powiedzmy Borów Tucholskich zgłębia w ten sposób, że upamiętnia określonymi tablicami osoby, czyli strażnika granicznego, czy też powiedzmy nauczyciela, czy dowódcę Gryfa Pomorskiego, Józefa Gierszewskiego, ale może być też właśnie instytucja, która upamiętnia. Zaczynając od Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego, Instytutu Pamięci Narodowej, Administracji Samorządowej czy Instytucji Zakładów Pracy. A więc w Gdańsku będzie to Poczta Polska w dniu 1 września w rocznicę wybuchu II wojny światowej. To, co zobaczycie Państwo na załączonych powiedzmy fotografiach. I teraz mówiąc o miejscach pamięci w województwie pomorskim, to skupiłem się na powiedzmy własnej pracy jako nauczyciela historii, wiedzy o społeczeństwie, ale również zajęć socjoterapeutycznych.
Czyli przez 17 lat pracowałem w Sobieszewie w ośrodku szkolno-wychowawczym, gdzie młodzież była kierowana przez sądy w przypadku ograniczenia pozbawienia władzy rodzicielskiej rodziców. I to był całoroczny ośrodek, więc wyobraźcie sobie, że trzeba coś robić w lipcu i sierpniu. Do szkoły nie pójdziemy. No więc po prostu nawiązałem kontakty z Warszawą, z Dolnym Śląskiem czy Szczecinem i wymiana, powiedzmy, młodzieży. I często właśnie wtedy zapominało się o własnych problemach, o własnych traumach, mówię o uczniach, o powiedzmy wychowanych. I teraz powiedzmy, rozpoczynając lekcję historii, powiedzmy, wypełniam dziennik elektroniczny, a w tym czasie młodzież ma zadanie, nie wszyscy od razu, ale to po prostu mają zgłębiać, tak jak ja to robiłem w Państwa wieku, czyli przedmiot wiedza o Polsce i świecie współczesnym i nauczyciel mówił, aby na następnej lekcji omówić artykuł prasowy, czy też informacje z dziennika telewizyjnego, audycji radiowej. I tak również ja teraz powiedzmy postępuję, podaję przykład przygotowanego przez ucznia slajdu czy slajdów, ale to się też wiąże z powiedzmy wycieczkami. Aktualnie jedno z moich miejsc pracy to Akademickie Liceum Ogólnokształcące przy ulicy Legionów, a więc jesteśmy sąsiadami przy kościele Świętego Stanisława i powiedzmy od maja mamy klasę uchodźców z Ukrainy. Byliśmy w cerkwi grecko-katolickiej, która się znajduje na zapleczu rajskiej, gminnej Madisona. Kojarzycie te klimaty i opowieść o założycielu powiedzmy Rusi Kijowskiej, świętym Włodzimierzu. Tak jak my mamy Mieszka, to Ukraińcy mają właśnie świętego Włodzimierza. I cerkiew, i miłe zaskoczenie, bo ksiądz Józef Ulicki z kościoła grecko-katolickiego mówi do młodzieży, powiedzmy w języku ich rodzinnym, ukraińskim. Teraz jeśli chodzi o Powiedzmy lekcje historii, więc w ósmej klasie bloki tematyczne Druga wojna światowa, Polacy podczas drugiej wojny światowej. I tam właśnie wspominam, na przykład na podstawie podręcznika Nowej Ery, o zbrodni piaśnickiej, która jest w tym podręczniku, powiedzmy, wymieniona wśród innych zbrodni, na przykład powiedzmy wołyńskiej. Teraz powiedzmy oprócz tutaj Muzeum II Wojny Światowej, którego jestem powiedzmy przewodnikiem, wycieczki tematyczne. Przez kilka lat, na przykład Szkoła Podstawowa w Włocławach, w Cedrach Wielkich, ale również w Gdańsku ze Szkoły Podstawowej nr 58 jeździłem 1 września na Westerplatte, uroczystość związana z rozpoczęciem II wojny światowej. Muzeum Stutthof w Żuławie, szkoła z Wrocław. Między innymi widzimy tutaj laureata powiedzmy wojewódzkiego konkursu historycznego, szkoła podstawowa, szósta klasa, William Croft. Taka ciekawostka, mama Białorusinka bez polskich korzeni, ojciec Holender. Uczeń wygrywa wojewódzki konkurs historyczny o żołnierzach wyklętych, współorganizator Muzeum II Wojny Światowej oraz oddział Gdański Instytutu Pamięci Narodowej. Tutaj były dzieci od czwartej do powiedzmy szóstej klasy, więc nie weszliśmy do środka obozu niemieckiego, byłego niemieckiego obozu koncentracyjnego Stutthof w Stutthofie, Muzeum Stutthof. Przy okazji chcę powiedzieć, że odwiedzając takie miejsca martyrologii, starałem się powiedzmy znaleźć również miejsca, które będą atrakcyjne pod względem powiedzmy turystycznym czy rozrywki samej powiedzmy młodzieży. Ponieważ dzisiaj nastawienie często osób w waszym wieku jest takie, że jak się słyszy słowo muzeum, nie uogólniam, ale mówię o wybranych przykładach, to często jest cofnięcie się o metr czy o dwa. Natomiast jeżeli się tutaj zaproponuje mecz piłkarski na plaży, to powiedzmy jest, czy na sali gimnastycznej, Również powiedzmy pozytywny oddźwięk w drugą stronę. Teraz takie miejsca w Gdańsku, jak cmentarz garnizonowy, czy otoczenie, jak tutaj grób rosyjski w czasach ataku wojsk rosyjskich i powiedzmy saskich na Gdańsk, gdzie schronił się Leszczyński. Kwatera żołnierzy niemieckich, którzy bronili swojego miasta w 1945 roku. Również warty odwiedzin jest wojskowy cmentarz francuski, czyli jedyny w Polsce takie miejsce, gdzie mamy ponad 400, ponad 800 grobów, to Gdańsk-Siedlce. I tutaj uroczystość z okazji 11 listopada. Cmentarz ofiar hitleryzmu na Gdańskiej Zaspie przy ulicy Chrobrego, tego tłumaczyć Państwu tutaj nie trzeba, po sąsiedzku. I również liceum dla dorosłych, czyli taka szkoła sobotnio-niedzielna odwiedziła cmentarz. Miejsce związane z ofiarami tyfusu, ponad 1100 osób z gdańskiego więzienia, też Gdańsk, powiedzmy Siedlce. Teraz w 2015 roku grupa profesora Szwagrzyka z Instytutu Pamięci Narodowej odkryła szczątki Danuty Siedzikówny, Inki i Feliksa Selmanowicza. I również byliśmy z dziećmi z Szkoły Podstawowej 58 w tym miejscu, gdzie w 2006 roku zostały złożone szczątki Danuty Siedzikówny Inki oraz Feliksa Selmanowicza Zagończyka. Wyjście z kościoła mariackiego i tutaj kondukt żałobny i powiedzmy powtórny, można powiedzieć, pogrzeb Inki i Zagończyka. Wycieczka do Wilna zorganizowana przez Instytut Pamięci Narodowej dla laureatów konkursu, o którym wspomniałem, czyli żołnierzy niezłomnych, żołnierzy wyklętych.
Kwatery z 39, z 44 polskich żołnierzy Wojska Polskiego Armii Krajowej, Ponary, czyli miejsce kaźni pod Wilnem dla Polaków, dla Żydów. Obława augustowska w drodze powrotnej, czyli działania powiedzmy Armii Czerwonej, Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego skierowanego wobec polskiego podziemia niepodległościowego latem 1945 roku. Warsztaty. Udział w projekcie Europejskiego Centrum Solidarności na temat grudnia 70, sierpnia 80. Obchody rocznic. Marsz Śmierci to szkoła w Cedrach Wielkich, Włocławach. Przejście z kościoła do Domu Kultury. Obchody 1 września 1939 przed pomnikiem Poczty Polskiej w Wolnym Mieście Gdańsku. Wyjazd do Gdyni, grudzień 70, czyli powiedzmy równolatek zginął jako ofiara grudnia 1970 roku w Gdyni. To porusza młodych ludzi. Teraz pomnik poległych stoczniowców, Europejskie Centrum Solidarności i powiedzmy atrakcje związane poza pamięcią. 17 września, czyli pobyt na cmentarzu Łostowickim przed pomnikiem Golgota Wschodu, Bursa Gdańska, Szkoła Podstawowa numer 58 i teraz kolejne gra miejska, quiz czy powiedzmy konkursy z okazji 30 lat 4 czerwca 1989. Wycieczka, pobyt przed pomnikiem poległych stoczniowców, przed miejscem, gdzie 35 lat temu Jan Paweł II modlił się przed Stocznią Gdańską, przed pomnikiem. Występy muzyczne, spotkanie z świadkami historii. Przepraszam, że nie zapisałem nazwiska, ale nie potrafiłem odszukać. Już nie pracuję w tym miejscu, w Cedrach, z byłym więźniem niemieckiego obozu koncentracyjnego. Tutaj mamy wójta pana Janusza Golińskiego oraz panią Elżbietę Grot z Muzeum Stutthof. Spotkanie z panią doktor Marią Wieloch, której ojciec zginął w Ponarach koło Wilna, która z jednej strony już na emeryturze, ale nadal aktywna zawodowo, prowadzi prelekcje o ptakach w Instytucie, powiedzmy, Stacji Ornitologicznej Polskiej Akademii Nauk, a jednocześnie spotkała się ze wszystkimi uczniami od czwartej klasy do ósmej w szkole podstawowej numer 58. Tutaj mamy również w tle patrona szkoły 58 w Gdańsku, Kazimierza Sołtysika, który zginął 11 listopada 1939 roku w Lasach Piaśnickich. Teraz upamiętnienie na lekcjach historii, wiedzy o społeczeństwie, zajęciach socjoterapeutycznych. Treści, powiedzmy, programu, nie będę tutaj ich po prostu czytał. Natomiast przedstawiam wydarzenia, działania, które doprowadziły do zbrodni piaśnickiej, a więc akcje eksterminacyjne skierowane wobec inteligencji czy też elit na Pomorzu Gdańskim. I to się we wrześniu, październiku, listopadzie, grudniu odbywało według, powiedzmy, takiego scenariusza, że przed wojną została wydana przez Urząd Kryminalny Rzeczy specjalna księga gończa dla Polski z zapisanymi imionami, nazwiskami, innymi danymi, takimi jak wykonywany zawód. To pomagało, powiedzmy, odszukać aktywnych społecznie Polaków. I jak jesteśmy na przykład na Zaspie, na cmentarzu ofiar hitleryzmu, to tam wydawałoby, pierwszy raz jak wszedłem, myślałem, że tam cała wyłącznie inteligencja, natomiast możemy spotkać właśnie i robotników, i rolników, ziemian, przekrój społeczny II Rzeczpospolitej. I tutaj na lekcjach historii, powiedzmy, odpowiadam na pytania, ale również uczniowie odpowiadają, kto strzelał do Polaków na Pomorzu Gdańskim, kim byli sprawcy, a więc formacje policyjne stworzone w czasach Wolnego Miasta Gdańska latem 1939 roku.
Grupy operacyjne, grupa numer 16 Policji Bezpieczeństwa. Kim były ofiary? A więc zarówno nauczyciele, księża, rzemieślnicy, rolnicy, Żydzi, policjanci, obrońcy Helu, pracownicy polskich kolei państwowych. Instytut Pamięci Narodowej od Komisja Badania Zbrodni na Narodzie Polskim. Tutaj powiedzmy pod kierownictwem pana prokuratora Macieja Szulca prowadzi badania mające na celu powiedzmy zidentyfikowanie tych ofiar, bo powiedzmy na razie to można powiedzieć, powiedzmy w latach PRL-u zidentyfikowano 55 powiedzmy ofiar, dlatego że w 1944 roku Niemcy przeprowadzili przy pomocy właśnie więźniów ze Stutthofu wydobycie szczątków ofiar i powiedzmy spalenie ich, więc nadal powiedzmy śledztwo w tej sprawie trwa. Skąd przybywały ofiary? A więc nie tylko z Pomorza Gdańskiego, ale na przykład grupa niepełnosprawnych intelektualnie pensjonariuszy szpitali psychiatrycznych z głębi Rzeszy. Kim byli obserwatorzy wydarzeń? Muzeum Stutthof wydał taką tekę edukacyjną i tam znajdują się powiedzmy między innymi pani Elwart takie powiedzmy wspomnienia przez powiedzmy w latach 60., że ona przeżyła dlatego, że była, uznano ją za Niemkę, była <coughs> Kaszubką i dlatego przeżyła. I po wojnie opowiedziała o Lasach Piaśnickich, o miejscu egzekucji. Kim byli obserwatorzy wydarzeń, barwy narodowe państw, skąd pochodziły ofiary, co to jest miejsce pamięci, informacja na temat miejsca zachowania w miejscu pamięci, podział administracyjny, a więc powołanie przez Hitlera po kampanii wrześniowej okręgu Rzeszy Prusy Zachodnie, czyli dzisiejsze mniej więcej Pomorze Gdańskie. I tutaj Powiedzmy, na przykład będąc w Muzeum II Wojny Światowej, informacje o Piaśnicy znajdziemy w sekcji siódmej Okupacja i kolaboracja oraz w sekcji ósmej Niemiecki terror okupacyjny. Czyli na 7 tablic, które znajdują się w Muzeum II Wojny Światowej w tej sekcji ósmej, miejsca eksterminacji niemieckiej, 5 miejsc wyeksponowano na wystawie i to dotyczy Pomorza Gdańskiego, w tym Piaśnica. Pomorze Gdańskie było takim laboratorium dla kolejnych, powiedzmy, zbrodni, więc w szczególności należy upamiętnić to po prostu miejsca. Tutaj również w pobliskiej Gdyni rozpoczęły w Gdańsku, Tczewie przesiedlenia. I teraz powiedzmy powyższą tematykę realizuję tutaj jako nauczyciel, jako przewodnik po Muzeum II Wojny Światowej czy Muzeum w Muzeum Stutthof w Sztutowie. Teraz posługuję się również scenariuszem lekcji pani Bożeny Sucharskiej z 6 LO w Gdańsku. Karty pracy, czyli na przykład tabela do wypełnienia, praca z mapą, a więc zaznaczenie na mapie Pomorza Gdańskiego miejsc zbrodni, w tym zbrodni w Piaśnicy. Wspomniany przeze mnie tekst źródłowy, czy też na przykład powiedzmy fragment książki, który jest jednocześnie był w przeszłości tekstem gimnazjalnym z języka polskiego. Książka Tadeusza Bolduana, nieżyjącego już gdańskiego dziennikarza, Burmistrz, który opowiada o nie śmierci swojego ojca w Wejherowie, nie w Lasach Piaśnickich, tylko w Wejherowie został zamordowany przez Niemców i tylko opowiada o swoim dzieciństwie, o problemach, które stwarzał wraz z bratem Rajmundem swojemu ojcu, kupując na przykład ciastka na kredyt, nie pytając o to rodziców. Zadania z infografiką. I teraz, powiedzmy, realizując te treści, co jest, korzystam właśnie z nauk pomocniczych historii, ale również z prac psychologów. I właśnie Stanley Milgram czy Harold Welzer zapisali w swojej książce, to takie streszczenie, że powiedzmy tezę stawiają, która jest aktualna obecnie, że dominujący w społeczeństwie system wartości można tak zaprogramować w sprzyjających warunkach, że przemoc i zbrodnia stają się normą. Czyli można powiedzmy wskazać mniejszość. W XIX wieku to byli cykliści, w latach 30. Żydzi i ktoś tam jeszcze dzisiaj, i można wtedy po prostu dążyć do likwidacji tych mniejszości. I to zaobserwowaliśmy w latach 90. XX wieku w Rwandzie, w Jugosławii na przełomie XX i XXI wieku. Teraz jak uczyć o zbrodni pomorskiej, zbrodni piaśnickiej? A więc powiedzmy zarówno przekazanie faktów, jak i pokazanie powiedzmy wspólnoty cierpienia Polaków, Żydów, Niemców. Na przykład osoby niepełnosprawne w Piaśnicy to byli zarówno Polacy, Żydzi, Niemcy czy mniejszość etniczna Polska, Kaszubi. Pokazanie, w jaki sposób społeczni frustraci, niedowartościowani szukają gorszych od siebie, aby na nich odreagować swoją złość do świata. I również rozwiewam na lekcjach mity i stereotypy. Nieraz.